My już w trasie jedziemy do Warszawy, jesteśmy spakowani. Hej Miki, gdzie jedziemy?
Jedziemy na kofle.
Jest specjalne wydarzenie, przedpremierowy pokaz nowej bajki Lego Friends. Są też różne strefy zabawy z Lego i może później też skoczymy sobie na jakąś fajną atrakcję. Więc dzisiaj mamy bardzo ciekawy dzień.
Dzień warszawski mamy.
Będzie się działo. A musieliśmy dzisiaj wstać.
O szóstej, ja jeszcze śpię. Mm.
Ja też. Tu jesteśmy już teraz w tej chwili w Warszawie. Warszawa, welcome.
Tu Carrefoura nagrywaliśmy.
Tutaj tak, tutaj nagrywaliśmy Kerfusia. Kerfuś został odnaleziony. Może dzisiaj odwiedzimy jeszcze naszego kolegę. Może jeszcze nie wypił całego mleczka. Mam na sobie piękne perfumy. Czuć, Mario?
Czuć.
No żyje przy sobie.
Wytrzyma, wytrzyma.
Jeśli chcecie więcej odcinków na kanale Marivo, to zostawcie łapkę w górę. Dajcie znać w komentarzu, czy lubicie chodzić do kina. A my już wjeżdżamy na parking do Arkadii, wychodzimy z samochodu i lecimy na seans.
Jesteśmy chwilę przed czasem.
Seans zaczyna się o godzinie dziesiątej i o dziwo dotarliśmy na czas. Mikołaj nie odpuścił i musiał wziąć ze sobą nowy zestaw Lego Friends.
Ruszająca się gitara.
Mama, patrz
No widzę.
Lecimy dalej, nie zostało nam dużo, ponieważ mamy tylko dwadzieścia minut.
Jeszcze zamknięte, Mikołaj.
Miki, lecimy szybko do kina i jak wrócimy, to tutaj będzie otwarte. Chodź.
Chodź. Mikołaj, bo nie zdążymy.
Ale fajnie, co?
Do tej strefy zabawy wrócimy po seansie, a teraz szybko lecimy do Cinema City.
Wchodzimy do Cinema City, idziemy na seans, jesteśmy pięć minut przed czasem. Idealnie, jakbyśmy pięć minut dłużej się zbierali, to byśmy nie zdążyli. Mamy trzy bileciki, kupujemy popcorn, bo przecież Mikołaj bez popcornu nie da.
Pierwsza podstawowa rzecz to popcorn i nachosy. Bez tego nie wchodzimy.
Popcorn chciałeś?
Tak.
Musisz czerwonymi iść, samymi czerwonymi. Albo po czarnych.
Mikołaj bawi się w podłoga to lawa, a ja w tym czasie stoję w kolejce po popcorn. No i zaszalałam. Wzięłam ogromny popcorn i wielką porcję nachosów.
Mikołaj, wiesz co? Ten popcorn jest większy od ciebie. Tylko trzymaj.
Ty też obładowana.
Mikołaj ledwo z nim idzie, a ja się zastanawiam, czy my damy radę w ogóle to zjeść? Ja też obładowana po brzegi, ale bilety już wydane i teraz idziemy zasiąść na swoich miejscach. Mikołaj oczywiście przodem z wielkim popcornem. Triumfalnym krokiem wchodzę na salę kinową. Okazało się, że nie było żadnych reklam, seans już się zaczął i jesteśmy dziesięć minut do tyłu. Jest to najnowsza bajka Lego Friends, a Mikołaj uwielbia Lego w każdej postaci. My mamy swoje nachosy, Mikołaj ma swój ogromny popcorn, zajadamy i oglądamy. Dla mnie największą atrakcją podczas seansu to jest jedzenie nachosów i popcornu. Za każdym razem próbuję trafić do buzi, ale nigdy mi się nie udaje. Jak się to robi? Mikołaj ogląda jak zamurowany. Jestem trochę zdziwiona, ponieważ w tej bajce są całkowicie inne postacie. A ja oczywiście ze sobą wzięłam swoje ulubione perfumy Made in Lab. No co, musiałam się pochwalić. Nawet się nie spostrzegliśmy, a seans już się zakończył. Trwał tylko czterdzieści pięć minut, a tyle popcornu zostało.
Wyszliśmy już z seansu, trwał czterdzieści pięć minut, także bardzo szybciutko.
Już.
A przed wejściem jest ogromna, duża figurka Lego Friends. To jest nowa. I jej piesek. Ten piesek jest w ogóle na kółkach. O.
Zobacz, Mikołaj, ile klocków tutaj trzeba było zrobić, żeby to zbudować.
No właśnie.
Nie mają.
Kulka.
A teraz idziemy w ogóle do strefy zabaw i będziemy sobie się bawić. Po sesji zdjęciowej z mega figurką nadszedł czas na podpisywanie foteczek, a teraz lecimy do strefy zabaw. Ale przed tym Mikołaj coś jeszcze zauważył.
Uuu, świecący.
A
No.
Okazało się, że w kinie jeszcze były mega duże postacie superbohaterów. Na przykład tutaj jest świecący Iron Man. I Mikołaj nawet przybił z nim piątkę. A teraz już na serio wychodzimy.
Wow! Jak to był skok!
Przemieszczamy się teraz do strefy zabawy, a później mamy jeszcze jedno super mega miejsce do odwiedzenia.
Ja wchodzę jako dziecko.
Pierwsza strefa, strefa konkursowa tylko dla dzieci.
Ta dziewczynka, ona lubi sport, więc poproszę cię, żebyś zbudował jakiś sport dla nas do godziny dwunastej.
Mikołaj, wy- wyścigówkę zbuduj.
Kakao.
Tylko to.
Albo piłkarza zbuduj jakiegoś.
Są tutaj takie mega fajne stoliczki, w których jest mnóstwo klocków Lego. Każdy ma swoje stanowisko, trzeba zbudować jakąś budowlę i bierze się udział w konkursie. Może jak wygram? No dobra, nie jestem dobra w budowaniu i wymyślaniu. Była też super makieta z całym miasteczkiem Heart Lake City i lecimy do kolejnej strefy, gdzie są pokoje. Bierze się udział w takich zadaniach, zbiera się punkciki, a później zgarnia się nagrody. Akcesoria zabrane, teraz biegniemy do pierwszego pokoju.
No mamy to właśnie.
Wow.
Zdobądź jak najwięcej punktów w ciągu trzydziestu sekund.
Zakręcę kołem, zobaczę, kim jestem.
O, mama jest Oli.
Oli!
A ty, Mikołaj, zakręcisz i kim będziesz?
No. Uuu, tak.
O, Zak. Fajnie, co?
Super. Poczekaj, Miki, tutaj.
O, Zak lubi żartować i oglądać kreskówki.
O, to idealnie, Mikołaj.
A teraz Mikołaj gra w taką fajną, zręcznościową grę.
Cztery, trzy, dwa, jeden.
Pobiłeś rekord, Mikołaj.
Kolejny pokój i kolejna strefa. Tutaj jest budowanie babeczek. Mikołaj postanowił, że zrobi babeczkowy tort. Bierze chyba wszystkie możliwe świeczki i stawia.
Uuu, piękna.
Szkoda, że są z klocków, bo aż zrobiłam się głodna. Oczywiście chwila na foteczki z widzami, a spotkałam ich naprawdę bardzo dużo. Rozdaję też autografy i lecimy do kolejnego pokoju.
Gitara.
Gito pomogę.
I zobacz, najważniejsza rzecz.
Tutaj mamy.
Co to jest?
Lego City Gloss.
Nie wiem, jak to się nazywa. Balansująca deska? Kolejny pokój i kolejne zadania. Tym razem Mikołaj musiał zrobić jakąś minkę z klocków. Wyszła bardzo uśmiechnięta. Mikołaj zakończył zadania, zebrał wszystkie punkty i odebrał nagrody. Był też specjalny dyplom. Jeszcze są naklejki.
Trzymaj, Mikołaj, to jest dla ciebie.
A my przemieszczamy się do kolejnej strefy. Tym razem jest to strefa budowania, czyli tutaj jest mnóstwo klocków i budujemy co chcemy. Mikołaj zlecił tacie, żeby zbudował mu wyścigówkę. Ciekawe, jaka mu wyjdzie.
Miki, a ty co budujesz?
Wyścigówka.
Dzieło taty.
Jak ci się podoba, Mikołaj, wyścigówka z lat siedemdziesiątych?
A teraz już ostatnia strefa, czyli mega basen z klockami duplo. Można w nich się kąpać, tyle ich tam jest. Mikołaj oczywiście postanowił, że będzie bawił się ciuchcią. Była też taka fajna tablica do klocków Lego. Sama bym się w takim basenie wykąpała. Ten motor jest zbudowany cały z klocków Lego. Uciekamy i przemieszczamy się do kolejnego super miejsca, ale przedtem wróćmy do początku tej historii.
Jedziemy na kilka dni do Warszawy, plus mamy wyjątkowe wydarzenie, dlatego niestety czeka mnie pakowanie. A czemu niestety? Ponieważ nigdy nie wiem, co mam ze sobą wziąć na tyle dni. Jak leciała ta piosenka? Pakuję walizę. Waliza jest, otwieramy i się pakujemy, no. Lubię się pakować i nie lubię. Gorzej jest później z zamknięciem walizki, bo zawsze biorę za dużo. Później tachać muszę za dużo. Walizę mam, pakujemy się. Najchętniej to bym się nie pakowała, tylko bym wzięła całą szafę, ale teraz trzeba zdecydować, co wezmę do dużej torby. Będę improwizować. Albo wiecie, co najlepiej zrobię? Najlepiej zrobię tak. <laughs> Pakowana! <laughs> Nie, to żartuję. Wybierałam, wybierałam i moje rzeczy chyba już mam kompletnie spakowane, chociaż doszło do tego stopnia, że się zastanawiam, czy przypadkiem nie przydadzą mi się te spodnie świąteczne, <laughs> bo są ciepłe. Jak to możliwe? Przecież mamy marzec. Zaraz będzie Dzień Kobiet. Wszystko pakuję do walizy. Wszystko. To już zapakowane. Teraz czas na kosmetyczkę. Z tą walizką nie mam takiego problemu, ponieważ tutaj zawsze wkładam swoje kosmetyki. Najgorszy problem przy pakowaniu kosmetyczki jest wybór perfum. Wszystkie mi się podobają, mam swoje ulubione i nie wiem, które mam wziąć. I tutaj właśnie chciałam wam pokazać moje ulubione perfumy, które testuję już od dłuższego czasu. Są to perfumy od marki Made in Lab. Zapachy są nieziemskie. Ja tą markę odkryłam w zeszłym roku i jest to Made in Lab. To są perfumy inspirowane popularnymi zapachami. Opakowania są jednokolorowe, a tak wyglądają buteleczki. One nie są jakieś fikuśne, nie mają jakichś specjalnych etykiet, są po prostu w jednym kolorze, a to wszystko dlatego, żeby cena była przystępna i dostępna dla każdego. Taka buteleczka kosztuje około pięćdziesiąt złotych tylko. A dzięki temu, że one są w takich neutralnych opakowankach, to po prostu stać każdego na nie i można sobie kupić kilka do wyboru. Mają zapachy damskie i męskie, a ten jest akurat męski, to jest zero jeden i jest inspirowany Paco Rabanne Million. Byście to mogli powąchać. Buteleczki są bardzo podobne, różnią się tylko etykietkami, ale za to zobaczcie, fajnie wyglądają. Perfumy Made in Lab testuję od dłuższego czasu. Zapach utrzymuje się naprawdę długo. Ja po kilku dniach jeszcze czuję ten zapach na ciuchach. Te perfumy to jest numer siedemnaście i one są inspirowane perfumami Caroliny Herrery, Good Girl. Te perfumy sto mililitrów na Made in Lab kosztują pięćdziesiąt złotych, a Carolina Herrera kosztuje od trzystu do czterystu złotych. Tył na opakowankach macie cały opis, jest kategoria, składniki, nuty i na przykład tutaj jest kategoria orientalna. Uwielbiam perfumy Yves Saint Laurent, a tym bardziej Opium, dlatego tutaj sobie zaserwowałam Opium i Libre, więc generalnie teraz wszędzie chodzę i robię tak. <laughs> Nie muszę oszczędzać. <laughs> Jak pięknie pachną. <laughs> Wszystko sobie oprócz.
I tutaj mam jeszcze dwie perfumetki, które ostatnio wpadły w moje ręce. Jest to Armani C i Lancôme La Vie est Belle. Jeszcze dla Was niespodziankę z okazji Dnia Kobiet, promocję dwa plus jeden. Promocja jest z okazji Dnia Kobiet i dotyczy perfum o pojemności sto mililitrów. Jeśli kupicie dwie sztuki perfum po sto mililitrów, to trzecią buteleczkę dostajecie tylko za jeden grosz. I uwaga, promocja nie dotyczy perfumetek. Musicie pamiętać, że ten rabacik naliczy się tylko i wyłącznie wtedy, kiedy dodacie trzy sztuki perfum po sto mililitrów do koszyka. Dlatego śpieszcie się, bo za sto złotych macie taki zestaw perfum. Oczywiście zostawiam Wam polecajkę, jestem mega zadowolona z tych perfum, długo się utrzymują, pięknie pachną. Zdecydowałam, że w podróż biorę perfumy inspirowane Caroliną Herrerą i Yves Saint Laurent Opium i będę sobie na przemian się perfumować. <laughs> A jeśli sami chcecie przetestować, to link macie w opisie. Ja, słuchajcie, już się pakuję i za chwilę wyjeżdżamy na Warszawę. A się dzisiaj będzie działo. <laughs> Oto ten tego. Na razie mam tyle. Wyjechaliśmy już z Arkadii i jest okropna pogoda. Deszcz pada cały czas. Zamiast śnieg to deszcz. Teraz przemieszczamy się do kolejnego miejsca na zabawę. A ja oczywiście ze sobą zabrałam mój ukochany zestaw perfum Made in Lab numer dziesięć. Mogę się pryskać do woli. Bo nie są takie drogie. A jak pachną? Ładnie pachną?
Ładnie, już czuję.
Ładnie?
Mm, tak słodko, fajnie.
<laughs> Mieści się do mojego plecaczka.
Ładnie.
Wreszcie dojechaliśmy do kolejnego miejsca. Tutaj macie małą podpowiedź.
Dojechaliśmy na miejsce, mieliśmy jechać na dmuchańca, a okazało się, że dmuchańca deszcz pada, Mikołaj zasnął.
Nie ma.
Poszukujemy teraz miejsce docelowe.
Kosmiczna sala zabaw.
I jest! Trafiliśmy!
Kosmonauta.
Dotarliśmy do ogromnej sali zabaw Airo Space Kids. Podobno ona jest bardzo ciekawa i kosmiczna. Weszliśmy do środka i faktycznie wystrój jest bardzo kosmiczny. Ogromny pokój z klockami?
Jakieś klocki, zobacz, tam jest jakiś kosmita.
Od razu pobiegliśmy na konstrukcję. Mikołaj postanowił, że musi przejść tor przeszkód. Pierwsze zadanie to wdrapać się tą liną na samą górę. Idzie mu dobrze, ale nie ma skarpetek antypoślizgowych.
Oj, oj!
Wow!
Udało mu się przejść cały tor przeszkód. I to nie jeden raz, tylko kilkanaście razy. A teraz idziemy na kosmiczną zjeżdżalnię pontonową. Jest naprawdę bardzo długa.
Jeszcze raz?
A wejście jest naprawdę strome.
Trzymaj się!
Żeby wejść na samą górę, trzeba się trzymać takich linek, bo można zjechać. I kolejny zjazd. Tym razem już chyba dziesiąty?
Trzymaj się!
Mikołaj postanowił, że przetestuje teraz tą dużą spiralną zjeżdżalnię. Bał się tam wejść, ale zjechał i nawet mu się spodobało. Jak zawsze rundka numer dwa. Pewnie jeszcze tutaj wrócimy. Okazało się, że na całej sali zabaw są rozmieszczone miejsca, gdzie zdobywa się punkty. Przechodziliśmy jeszcze obok kosmicznych pokojów do urodzin. Ten jest fluorescencyjny, z ogromnym tronem. Jest nawet pokój krainy lodu.
Tańczysz? Przeźroczysta podłoga.
Obowiązkowy przystanek, czyli trampoliny. Mikołaj potrafi na nich szaleć pół godziny, a nawet i dłużej.
Wow!
Zobaczcie, jakie mam śmiechowe skarpety.
Wow!
Lecimy dalej, bo to jeszcze nie koniec. W tym miejscu można grać w podłoga to lawa. A teraz idziemy na poszukiwania jakiejś wielkiej zjeżdżalni.
I jak fajnie? Jeszcze raz?
To była kosmiczna zjeżdżalnia.
Woo, jeszcze raz? Dobra.
Nie zliczę, ile razy Mikołaj zjechał tą zjeżdżalnią, ale dzięki temu ja miałam chwilę odpoczynku. A teraz upragniona chwila Mikołaja, czyli samochodziki zdalnie sterowane. Trzeba było czekać w kolejce, a kolejka była naprawdę bardzo długa. Ale udało się, na tym dużym samochodzie musiałam jeździć razem z Mikołajem. Ale teraz znowu czekamy w kolejce, tym razem na mniejszy samochodzik. I Mikołaj startuje, ma dużą wprawę w jeżdżeniu samochodem. Także idzie mu perfekcyjnie. Chyba urządzili sobie małe wyścigi.
Wow!
O, nawet zdarzyła się stłuczka. Ale sytuacja opanowana i jadą dalej. Mikołaj właśnie parkuje i tym oto akcentem kończymy dzisiejszy film. Widzimy się w kolejnym filmie. Pa, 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 pa!